Bez tajemnic. Podcast. Dymitr Błaszczyk. Zapraszam. Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj spotkamy się solo. Tak jak sami zresztą widzicie, nie ma ze mną żadnego gościa, a to dlatego, że dzisiaj będziemy sobie podsumowywali pierwszy sezon podcastu Bez Tajemnic. Moje miejsce się nie zmienia. Cały czas tutaj zasiadałem przez cały podcast i przez następny sezon również będę w tym miejscu z tę aranżacją, która jest za moimi plecami, czyli będziemy wchodzili w kolor niebieski. Przygotowałem sobie kilka ciekawostek, o których chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, jak te podcasty przebiegają, jakie wyświetlenia wygenerowały poszczególne materiały i czy w ogóle to mi się podoba, czy moim gościom się to podobało. Wszystko będziemy analizowali i niech to będzie taka ładna rekapitulacja pierwszego sezonu. To, co przygotowałem na dzisiaj, to względne zestawienie. Ogólnie w podcaście w pierwszym sezonie pojawiło się 9 mężczyzn, 6 kobiet i jedna osoba niebinarna. I Shane, jako pierwsza osoba, która pojawiła się na kanale, co ciekawe, to nie była pierwsza rozmowa, którą odbyłem, gdyż pierwszą osobą, z którą rozmawiałem, to możecie sobie teraz przez dosłownie 2 sekundy zgadnąć. Raz, dwa. Pierwszą osobą, która w ogóle zasiadła tutaj na miejscu gościa, był Dawid. Dawid, agent nieruchomości. I powiem wam, że kiedy tę rozmowę przeprowadzałem, to wówczas jeszcze siedziałem właśnie z tę deską, którą mam dzisiaj tutaj ze sobą i chciałem posiłkować się jakimiś tam wcześniej przygotowanymi pytaniami i miałem je wszystkie zapisane na kartce. Później doszedłem do wniosku, że jednak sama rozmowa jest esencją i tę kartkę postanowiłem odrzucić na poczet tego, by mieć wszystko zakodowane w głowie. Więc teoretycznie Shane jest pierwszą osobą, która pojawiła się w Bez Tajemnic, ale tak naprawdę to Dawid był prekursorem i to on rozpoczął tak naprawdę wszystkie te podcasty. Później nagrywaliśmy, bo zazwyczaj mogę wam jeszcze powiedzieć, jak to się odbywa. Nagrania podcastu zazwyczaj odbywają się w piątki i chyba tylko raz się zdarzyło, że w inny dzień nagrywaliśmy i to było z Grześkiem Skawińskim, gdyż wówczas nagrywaliśmy chyba w sobotę o poranku, a zazwyczaj nagrywamy właśnie w piątki. Pierwsza osoba przychodzi na godzinę 9, druga osoba jest umówiona na godzinę 13. Chcieliśmy zrobić to tak, żeby delikatnie wpleść jeszcze jedną osobę, czyli zmniejszyć czas pomiędzy pierwszym gościem a drugim, czyli żeby to była godzina 9, a później na przykład godzina 12, ale jednak doszliśmy do wniosku, że dwie osoby to będzie najbardziej odpowiedni czas, żeby się przygotować, delikatnie odpocząć i znowu wejść w rozmowę. Więc tak jak wam przed chwilą powiedziałem, dwie rozmowy na jeden dzień zdjęciowy. I mogę wam powiedzieć o takich parach, chociaż tych z początku, bo dalej nie chcę skłamać, a mógłbym się pomylić. Na pewno parą był Shane i Dawid. Później był chyba kurier i osoba, która schudła 70 kg, ale tego już nie jestem pewien. Na pewno były świadek Jehowy. To był odcinek chyba, który był nagrywany osobno, czyli że solo. Chociaż widzicie, chciałem to, bo ja wszystko mówię teraz z głowy, bo też chciałem, żeby to podsumowanie nie było nie wiadomo jak przygotowywane. Chciałem, żeby to było tak, jak są te rozmowy przeprowadzane, czyli w bardzo prosty, improwizacyjny sposób. Więc zazwyczaj osoby pojawiają się we dwójkę, 9, 13. I z takich względnych statystyk, które tutaj mam, to najlepszym podcastem, który zdecydowanie wybił się na tle reszty, jest podcast właśnie z byłym świadkiem Jehowy, gdyż on sam w sobie wygenerował ponad 400 tysięcy wyświetleń, co uważam, że jak na tak raczkujący kanał jest wynikiem wręcz niebywałym. I nigdy nie sądziłem, że już pierwszy sezon i jakiś odcinek z pierwszego sezonu będzie miał tak dużo wyświetleń. Później mamy dwa odcinki powyżej 100 tysięcy wyświetleń i to jest z byłym taksówkarzem, no i rzecz jasna z byłym świadkiem Jehowy, bo to też jest uwzględniane. I później mamy 8 filmów powyżej 50 tysięcy wyświetleń, więc gdzieś tam tworząc te podcasty myślałem, że oglądalność będzie na poziomie 15-20 tysięcy wyświetleń, gdyż jak sami wiemy, to są treści ambitne, a treści ambitne w obecnych czasach na YouTubie niezbyt się przebijają. Zatem jeżeli chodzi o wyświetlenia i dotarcie i samo zasięg, to jestem z tego bardzo zadowolony. Uważam, że pierwszy sezon obronił się w stopniu bardzo dobrym. Celującym by było, gdyby każdy z filmów, myślę, że osiągnął barierę 100 tysięcy wyświetleń, aczkolwiek to w ogóle było w mojej sferze marzeń, kiedy myślałem o tym, jakie wyświetlenia może wygenerować Bez Tajemnic już na samym początku. Liczbę subskrypcji, jaką udało nam się zgromadzić, to jest 30 tysięcy osób, gdzie tak naprawdę łapki w górę pod każdym filmem, no to jest tam w granicach 1000-1200 łapek w górę.
Kompletnie o tym nie mówimy. Nie staram się wam nie wiadomo jak imputować moich zachowań, działań i nie mówię do was każdego dnia lub każdego podcastu, byście wrzucali łapkę w górę, żebyście subskrybowali, więc jest to wytworzone kompletnie własnym sumptem, bez żadnego namawiania, mówienia o tym. To była wasza autonomiczna decyzja, że zasubskrybowaliście ten kanał. Pojawiły się dwa pytania na Instagramie, gdyż zadałem je tuż przed nagraniami i pytania były następujące. Jak wyglądają nagrania? To przed chwilą wam powiedziałem. A drugie pytanie to było, który podcast był najgorszy? Rozumiem, że najgorszy znaczy najtrudniejszy. Patrząc sobie po tych wszystkich rozmowach, one w ogóle nie były proste. Z takich prostych rozmów, gdzie bardziej można powiedzieć, że była to rozmowa rozrywkowa, aniżeli rozmowa, ciężko to powiedzieć, emocjonalna, terapeutyczna i dla mnie, i dla mojego gościa, bo często ludzie, którzy tutaj przychodzą, oni traktują to jako swoistą spowiedź, jako skończenie pewnego etapu, aby to, co się działo, zamknąć grubą kreską i zacząć od nowa, od nowa z nowymi marzeniami, z nowymi ambicjami, z nowymi emocjami. To są słowa moich gości, za co im serdecznie dziękuję, że właśnie w ten sposób i na tym kanale postanowili to zrobić. Z łatwiejszych rozmów, takich, które były właśnie bardziej w tę stronę rozrywkową, to bym powiedział, że była rozmowa z tatuażystką, rozmowa z przedsiębiorcą, rozmowa z agentem nieruchomości, z kurierem i to w ogóle uważam, że chyba była najbardziej luzacka rozmowa z całego pierwszego sezonu. No, mogę powiedzieć, że z byłym taksówkarzem też. Rozmowy takie, które gdzieś we mnie spowodowały myślenie. Myślenie, gdzie przyszedłem do domu i nadal o tym rozmyślałem, ale pod kątem dowiedzenia się czegoś nowego. To na 100% była z fanatykiem religijnym. Uważam, że ta rozmowa przebiegła w taki dosyć trudny, trudny czas. I to mi się bardzo spodobało. Z policjantem, gdzie zakończyliśmy pierwszy sezon i to też było super. W ogóle bardzo mi się podobało to, w jaki sposób przyjęliście tę rozmowę, pomimo że ona była nienagrywana, bez tajemnic, ale to tylko zważywszy na dobro mojego gościa. Nie chciałem, żeby to było w żaden sposób obciążające dla niego, a chciałem, żebyśmy się dowiedzieli pewnych tajników na temat pracy policjanta. Z osobą, która była związana ze starszym partnerem, to też raczej taka bardziej lightowa rozmowa, a do meritum, czyli najtrudniejszy podcast, Nie chcę wprowadzać żadnej gradacji, ale na pewno rozmowa, którą bardzo mocno przeżyłem i rozmowa, której uważam, że stopień trudności i ze względu na prowadzenie, jak i emocje, jakie dostarczyła mi osoba, to znaczy mój gość, to była rozmowa z osobą, która była poparzona kwasami, to na 100%, zresztą fenomenalna, fenomenalna kobieta z bagażem doświadczeń, ale przez te rozmowy nauczyłem się tego, że jeszcze bardziej trzeba doceniać życie i z osobą, która była byłym świadkiem Jehowy. To na 100% te dwie rozmowy. Myślałem, że rozmowa z byłym narkomanem również będzie się zaliczała do tej mojej topki najtrudniejszych rozmów, ale jednak myślę, że te dwie panie wypadły pod kątem trudności najbardziej. Oczywiście jeszcze rozmowa, która była dla mnie najbardziej emocjonalna i taka, gdzie naprawdę szczerze, jak i każdym moim gościom, którzy przeżyli jakieś tam swoje wewnętrzne doświadczenia, czy też demony, to rozmowa, która, nie będę ukrywał, gdzieś mi się cisnęły łzy na oczy, to była rozmowa z dziewczyną, która przeszła przeszczep wątroby i miała raka. To też były bardzo takie mocne, mocne doznania dla mnie, dla osoby, która rozmawiała. Przez cały pierwszy podcast pojawiła się, jak sami widzicie, jedna gwiazda, bo tak możemy z pewnością powiedzieć o Grześku Skawińskim i chyba chciałbym, abyśmy ten trend utrzymywali. Chciałbym, żeby jednak w Bez Tajemnic pojawiały się osoby, które nie mają zbytnio styczności ze światem show biznesu. Jeszcze na początku, tworząc ten podcast, myślałem, że to się będzie mieszało, że to jak jest 16 rozmów na sezon, to myślałem, że 8 będzie z osobami znanymi, 8 z osobami nieznanymi. Myślę, że jednak będziemy starali się wędrować w stronę tych nieznanych terenów, bo te znane są już kompletnie przewalone przez różnego rodzaju podcasty na całym polskim podwórku, a myślę, że z osobami, które teoretycznie nie mają tyle do powiedzenia, bo nie siedzą w branży show biznesu, tak de facto wydaje mi się, że mają one zdecydowanie więcej historii, bo o tych, którzy są na pierwszych stronach gazet, mówi się często i gdzieś tam te życiorysy znamy. Tak jak ostatni komentarz, który został napisany pod jednym z ostatnich filmów. Dlaczego Dymitr nie ma gwiazd? Tak łatwiej byś osiągnął subskrypcje, wyświetlenia, zarobki. Ale to nie o to w tym chodzi, bo myślę, że pasja, którą mam do przeprowadzenia tych wywiadów, do samego jakby rzemiosła dziennikarskiego, ciągnie mnie bardziej w stronę tych takich rozmów, gdzie możemy odkrywać po prostu osoby, a nie życiorysy, które gdzieś są mniej więcej powszechnie znane. Oczywiście to nie znaczy, że takie osoby nie będą się pojawiały.
Będą, ale myślę, że na sezon możemy przyjąć 2-3 osoby znane, które oczywiście mają coś do powiedzenia, bo chciałbym was zapewnić, że nigdy w tym podcaście nie pojawi się osoba z kręgów patologicznych, osoba z tego YouTube'a lub z tego kręgu osób, które szerzą nieambitne treści, które pokazują, jak dzisiaj bawią się dzieci i niestety uczą dzieci niedobrych zachowań, to takie osoby kompletnie tutaj nie będą się pojawiały. Ja zawsze stanowczo mówię nie, jeżeli chodzi o takie rzeczy, chyba że taka osoba chciałaby się skonfrontować i jest na tyle mocna i wierzy w to, co robi, choć wątpię, to wtedy może, bo w polemikę z taką osobą chętnie bym wszedł i chętnie bym wyperswadował, że takie rzeczy naprawdę ogłupiają społeczeństwo, a niestety z tego, co widzę i z tego, co się orientuję, takich treści przybywa i one stają się tym największym oceanem na YouTubie. Moi drodzy, nie będę was zanudzał tymi wszystkimi statystykami. Chciałbym, żebyście to wy w tym filmie podsumowującym ten pierwszy sezon napisali, czego byście oczekiwali. Co mógłbym zmienić? Jacy goście mogliby się pojawić? Lub jeżeli naprawdę jesteście osobami, które zastanawiają się, czy napisać maila z propozycją udziału w podcaście Bez Tajemnic, to oczywiście napiszcie. Oczywiście także na drugi sezon przewidujemy, że liczba gości będzie to mniej więcej 16, gdyż chcielibyśmy się wyrobić do przerwy świątecznej, bo mniej więcej wówczas zakończy się drugi sezon, więc jeżeli masz ciekawą historię do opowiedzenia lub wykonujesz niecodzienny zawód, albo myślisz, że twoja historia może pomóc innym, to jak najbardziej możesz napisać, a nawet fajnie, jakbyś napisał lub napisała. Zaczynamy podcast, drugi sezon, za tydzień. Pojawi się już pierwsza osoba, ta rozmowa jest już nagrana. Pojawi się facet, co ciekawe, mogę wam już to zdradzić, który zapłacił za to, żeby się tutaj pojawić. Jest to nowa formuła marketingu, z którą albo nie będę wam może zdradzał moich przekonań, chociaż jak mnie znacie, to pewnie wiecie, jakie miałem do tego zdanie. Jednakże nasza rozmowa myślę, że także może ukazać dwie strony medalu, jeżeli rzeczywiście te dwie strony medalu były. Później mamy rozmowę z panią, która była w bardzo specyficznym związku z bardzo specyficznym człowiekiem.
a później będziemy lecieli różnorodnie, bo taki właśnie jest podcast bez tajemnic. Dziękuję, moi drodzy, widzimy się, tak jak wam mówiłem, za tydzień. Serdecznie, serdecznie dziękuję za każdą łapkę w górę, za każde udostępnienie, za każdy komentarz, czy miły, czy niemiły, ale jeżeli była to konstruktywna krytyka, to na nią zawsze jestem szeroko otwarty, bo chciałbym osiągnąć w dziennikarstwie takim jak najwyższy poziom, a bez waszych opinii nie będzie mi to dane. Dziękuję, widzimy się za tydzień. Pamiętajcie, i na YouTubie, i na Spotify. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.